Wstajesz wcześniej czy śpisz do oporu? Do oporu. Zawsze. <laughs> Największe niespełnione marzenie? Wszystkie spełniam. Po co są marzenia? Najcięższy plecak w życiu? O Jezus Maria, nie wiem. Na ministranta w końcu nosiłam za kolegami. Kibicujesz jakiejś drużynie, szkockiej drużynie wspinaczkowej? Znasz jakiś górski wspinaczkowy dowcip? O tym, że kobiety sobie nie dadzą rady. To najlepszy dowcip ever. Czego się najbardziej boisz? Pająków. Co ludzie myślą o tobie, a nie mają racji? Że nadal jestem buntownikiem. Kot czy pies? Kot i pies. Tak to powinno brzmieć. Najbardziej bezużyteczna rzecz, którą wzięłaś na wyprawę. No niestety wstyd się przyznać, ale pewnie będzie to książka. Nigdy nie ma czasu. Ile szczęścia dają pieniądze? To zależy, ile pieniędzy. Kiedy się najbardziej bałaś? Kiedy pomyliliśmy drogę z moim małżonkiem i chciał mnie zabić lawiną kamieni w Dolomitach. Pierwsza miłość. Dlatego nie puszczajcie szesnastolatki samej w skały. No, był taki jeden, Michał miał na imię. <laughs> Jesteś uporządkowana czy chaotyczna? Uporządkowana. W co wierzyłaś najdłużej, co okazało się nieprawdą? W równouprawnienie. Książka, którą najlepiej pamiętasz? Będą dwie. Słoneczniki Haliny Snopkiewicz i Gra w klasy Cortázara. Największy fuks w życiu. Będzie tego trochę. Ale powiedzmy, że największym fuksem w życiu są ludzie, których spotkałam po drodze i dalej uważam, że to największe moje szczęście. GPS czy papierowa mapa? Oba? To zależy, czy jest zasięg. Idealne śniadanie. Podane do łóżka. Kiedy ostatnio wysłałeś papierowy list albo pocztówkę? A to w sumie... Nie, no całą młodość pisałam jeszcze te listy, także to... Dobra, to już było jakiś czas temu, ale nadal niedawno. Co poradziłabyś sobie sprzed lat? Czerp z życia więcej. Garściami. Takimi workami wręcz, nie garściami. Co ostatnio zrobiłaś pierwszy raz w życiu? Nurkowałam. Najstarsza rzecz, jakiej nadal używasz? Czy jak powiem, że miś, <laughs> to się dobrze sprawdzi? A ma 29 lat. Jedzenie, którego najbardziej nie lubisz? Buraczki. Najdłuższa podróż w życiu? W sumie to chyba podróż powrotna ze Stanów z zawodów z 5 przesiadkami, ponieważ Amerykanie odwołali pierwszy lot i zaproponowali taką fantastyczną, pozwiedzałam Stany, a przynajmniej ich lotniska. Twoje popisowe danie. Tikka masala. Kurczak tikka masala.
Wygrywasz w loterii. 3 pierwsze decyzje. O, to zależy ile. <laughs> Bo jak dużo, to tak, robimy ścianę do Drytoola, robimy kadrę do Drytoola i jedziemy na zawody drytoolowe. Możesz zaprosić na kolację 3 nieżyjące osoby nie ze swojej rodziny. Kto to będzie? Bogdan Krause, Kacper Tekieli i na szczęście wszyscy inni żyją. Więc może zostaniemy przy tych dwóch, to będzie i tak świetna kolacja. Jak inne jest twoje życie teraz w porównaniu z tym, jak sobie je wyobrażałeś 20, 30, 40 lat temu? No jakie 40? No szanujmy się, ludzie. 20 lat temu to, 30 lat temu to byłam w pieluchach, 20 lat temu to miałam 12 lat. To sobie jeszcze nie wyobrażałam. Głównie sobie nie wyobrażałam. Najdziwniejszy prezent, jaki dostałaś. Najdziwniejszy prezent, jaki dostałam. Mąż mi kupił ostatnio na Sylwestra bojkę do pływania, żebym mogła jeździć do Kostkowic w trakcie przerwy pomiędzy szkoleniami i się nie utopić. Jaką supermoc chciałabyś mieć? Czytać ludziom w myślach. To by było fajne. <laughs> Ostatni film, jaki oglądałaś, nie przyznam się. <laughs> Bardzo się nie przyznam, bo wstyd. <laughs> Zapytajcie kiedyś Alka. To za 10 lat, naprawdę wstyd. Miejsce, gdzie nigdy nie byłaś, a chciałabyś tam pojechać. W sumie to byłam w Stanach, ale nie miałam czasu zwiedzać, więc pojechałabym do Stanów. Pierwsza noc pod namiotem w ścianie. O, to za dzieciaka, to ja byłam strasznie młoda, to nie pamiętam. Czego najbardziej nie lubisz w innych ludziach? Hipokryzji. Do końca życia możesz jeść tylko jedno danie. Co to będzie? To prawie jak moje żywienie na kursie wspinaczkowym. Spaghetti bolognese? Na co jesteś za stara? Nie no co wy. <laughs> Mam 32 lata, na wszystko jestem za młoda. Fikcyjny bohater, który ci inspiruje. Była taka kreskówka, mało kto ją oglądał. Złodziej z Bagdadu. To Złodziej z Bagdadu mnie inspiruje. Jakie sny najczęściej miewasz? Nie pamiętam. Poleciałabyś na Marsa, wiedząc, że możesz nie wrócić? A to na tym nie polegają wszystkie wyprawy górskie? W sumie poleciałabym, pewnie. Ostatnie zdjęcie w telefonie. Nie mam telefonu przy sobie. Ale ostatnie zdjęcie to będzie chyba z festiwalu górskiego w Lądku. Planujesz przyszłość, czy dajesz nieść się losowi? No na razie planuję, ale jest tam pole dla losu też. Co uważasz za zbyt ryzykowne? Robienie czegokolwiek bez odpowiedniego przygotowania? Opisz się 5 słowami. Blondynka, ambitna, uparta, wesoła.
Inteligentna, <laughs> ale chyba nie do końca, jednak blondynka. Co jest dla ciebie naturalne, a przyjaciele czy rodzina uważają za ryzyko lub głupotę? No już nie uważają, już się przyzwyczaili, bo tak wcześniej myśleli o wspinaniu, zwłaszcza w takiej formie, tak dużo i wszystkiego. Pierwsze zarobione pieniądze. O, pamiętam, pracowałam na obozie dla dzieciaków, pojechałam do domu, kupiłam mamie czajnik, bo się zepsuł. <laughs> Zła decyzja, która okazała się dobrą. No, w sumie to myślałam, że dry tooling jest zły i że się w nim nie odnajdę, a potoczyło się jak się potoczyło. Najdziwniejsza rzecz, jaka zdarzyła ci się w górach? Może fakt, że się przeleciałam śmigłowcem jako zgłoszony wypadek, którego w sumie nie było, nic się nikomu nie stało, była piękna pogoda, a się przelecieliśmy, tylko trochę żeśmy zmarzli w nocy w górach i tyle.